To jest Julia i Piotr. Ponad miesiąc temu wygrali z nami wyzwanie i dostali szansę poprowadzenia naszego kanału Waksy dwa samodzielnie przez trzydzieści dni. Bardzo chcieliście, abyśmy oddali im ten kanał na zawsze, dlatego zaprosiliśmy ich pod pozorem nagrań innego odcinka do wykonania czterech trudnych wyzwań, które im przygotowaliśmy. Na szczęście udało się utrzymać tajemnicę do samego końca. Słuchajcie, przyjechaliście tutaj pod pozorem nakręcenia głównego odcinka na e, naszym głównym kanale, na Waksy. A my ponad trzydzieści dni temu daliśmy wam szansę poprowadzić kanał Waksy dwa samodzielnie. Bardzo długo zastanawialiśmy się z Pauliną, czy jesteście godni, żeby przejąć ten kanał na zawsze. Widzowie bardzo tego pragną. I doszliśmy do wniosku, że nie, nie jesteście godni tego zrobić, dopóki nie wykonacie kilku bardzo trudnych wyzwań, które dla was zaplanowaliśmy na dzisiaj. Tak naprawdę nie odbędą się nagrania żadnego odcinka, oprócz tego, że przekazujemy wam kanał pod warunkiem, że zrobicie dzisiejsze wyzwania. Pierwszą osobą, która ma dla was zadanie, jest nie kto inny.
Czy Jerry stamtąd Jezu!
Co jest?
Co się stało? Ja żartowałem!
Co jest?
No wiedziałem, że was Ja dla beki powiedziałem. Dobra, czapeczka dla każdego.
Żartujesz chyba.
Ej, ale fajna. Na oczy! Jedziemy!
Ale...
I wychodzimy.
Ja mam łzy w oczach, jak ja się wystraszyłam. Ale na oczy mam założyć. Jezu, pokażę. A jakie ja mam buty teraz założyć?
O fuck. O wow.
A!
To tłumaczy te rekwizyty.
Ej, mam dziwne wrażenie, że ja się denerwuję bardziej niż oni. Mam taką adrenalinę chorą.
Nie, ale naprawdę pewnym krokiem. Pew... Jakbym cię puścił, to musisz iść tylko prosto.
Arek, czy e, my się ubezpieczyliśmy od tego, że oni umrą? Mm. Okej, jesteśmy wszyscy w komplecie.
Jaka schiza.
Ale się cieszę, że nie w bagażniku.
Zaczynamy waszą dzisiejszą przygodę. Pierwsze zadanie przygotował trener W F u. Celem tego wyzwania było sprawdzenie poziomu wytrwałości Piotera i Julii.
Kanał YouTube'owy to nie tylko kreatywność, ale przede wszystkim wytrwałość. I chęć osiągania nowych wyzwań, nowych celów. I takie wyzwanie właśnie stoi przed wami teraz. Więc będziecie mieli okazję udowodnić nam wszystkim, że nie robicie tego dla jaj, tylko naprawdę chcecie ten kanał i będziecie go prowadzić tak, jak należy. I teraz możecie wrócić do tyłu i domyślić się, co was czeka.
Okej, to tłumaczy strój kąpielowy, to tłumaczy ręcznik.
Nie, nie, mm, mm, nie, nie, nie.
No niestety... Dobra, przebierzcie się.
Nie.
Po krótkiej rozgrzewce nadszedł czas na milutkie morsowanie w bardzo romantycznej atmosferze, bo w towarzystwie łabędzi i pana Romana, który siedział w wodzie jak przyjechaliśmy i siedział nadal, gdy odjeżdżaliśmy. Zadanie będzie zaliczone, gdy spędzą w wodzie sześćdziesiąt sekund.
Pamiętajcie, zwieracze mogą być różne wtedy, ale nie bójcie się, jesteście w wodzie.
Okej, robimy to.
Tak?
Mhm. O kurde, o kurde. Dalej niż stopa to już boli.
Dawaj, nie myśl o tym.
Dobra.
Raz, dwa, wchodzimy do...
O, jak zimne!
Ludzie się z nas śmieją, idź! Sypał, właśnie, przecież Julia. Pan...
Zobacz, nawet...
Piotr...
Ale to boli!
Ej, weź przy Piotra, bo ja muszę wiedzieć czas liczył, tylko nie tobie.
Ej, jest serio najgorzej! Aaaa!
Niech pan mu mówi motywacyjne gadki, on wejdzie.
Go, go, go!
No dawaj, wbijaj tutaj normalnie.
Jesteś...
Jerry, ja nie czuję, nie czuję stóp po prostu.
Ale ważne, że czujesz prącie.
Nie czuję!
<laughs>
Za dużo. Co, i teraz zaczniesz liczyć, tak?
Super, super, nie tu. Ej, tu ludzie mieszkają. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze.
dwadzieścia sekund jeszcze, Piotr.
Tutaj? W tym miejscu?
Zanurz się trochę.
Ej, ja serio nie czuję nóg!
Ale jest dobrze, nie jest taka zimna, prawda? Na pewno nie ma na minusie.
sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wychodź.
Chodź, była.
Reset to zrób. Bo tak było minus dwadzieścia.
Dlaczego, dlaczego robimy?
Nie mogę się ruszać, serio.
<laughs> Ale nie daj rady cieniasy. Dobra.
Tylko stopy. Mogę na tym usiąść?
Julia, rusz lewą stopą. Piotrek.
W sensie, ja nie czuję stóp, stary. Dosłownie czuję, gdyby ktoś odciął stopy, to jest sztos. Ale sama stopa, stary, jakby ktoś mi zawinął, odciął krew zupełnie. Odciął krew w tej stopie. I to tak, że ona jest, wiesz, sina i boli, nie? Tak, tak czuję te stopy teraz.
Uważam to zadanie za zaliczone. Czas na kolejne zadanie.
Przysięgam, że ja myślałam, że ja dam radę, bo jakby myślałam, że to nie jest na tyle trudne i ja chciałam tak na szybko wejść, ale nawet jak weszłam na szybko, to miałam takie uczucie, że ja nie mogę już ruszyć nóg, w sensie tak mi zdrętwiały i tak mnie kują do tej pory, że z każdym krokiem czuję takie szpilki na całych nogach.
Nawet tak mega pewnie, nie? Tak mega pewnie i zacząłem wchodzić sobie tak po prostu dalej, żeby obczaić, tam doszedłem dotąd, żeby koszulkę podwinąć, nie? Żeby koszulkę podwinąć i doszedłem sobie dotąd i to na kitu, tylko stopy, które bolały.
Po wyjątkowo zimnej kąpieli wsiedliśmy w samochód Łysego i pojechaliśmy do Pauliny, która przygotowała im serię pytań z wiedzy o waksach. W przypadku złej odpowiedzi losowali karę na kole fortuny.
Zaczynamy od pierwszego pytania. Odpowie, odpowiadacie razem, ok? I razem wykonujecie kary. E, słuchajcie, w którym roku po raz pierwszy został zorganizowany obóz Waksy Camp?
Oj!
Chyba dwa...
Teraz jest trzecia czy czwarta edycja?
Czwarta, trzecia, czwarta, trzecia, czwarta, nie.
Czwarta edycja. Bo ja mam w głowie dwie rzeczy. Pierwsza to jakiś dwa tysiące siedemnasty, ale z drugiej strony mam w głowie, że teraz będzie trzecia edycja.
Ja też, dwa tysiące siedemnasty albo dwa tysiące osiemnasty.
To osiemnasty, no na tym stanęło.
No, dwa tysiące osiemnasty?
No niestety, nie. Moi drodzy, w dwa tysiące osiemnastym nie było żadnego obozu. Dopiero pierwsza edycja była w dwa tysiące dziewiętnastym i dlatego teraz mamy trzecią. <laughs> No właśnie.
A.
Tak, mamy już dwa tysiące dwudziesty pierwszy, guys.
Matematyka!
A my też się naszykowaliśmy wtedy na wyzwania. Chciał robić.
Zjedz łyżeczkę ostrego sosu.
Och.
Mm.
O.
Uff.
I na patencie teraz.
O.
Mmm. Ale czosnek czuć.
U mnie to Piotr bierze średnio, bo ja bardzo lubię pikantne rzeczy. Ja sobie lubię nawet łyżką jeść wasabi, więc...
O.
Ja się nauczyłem robić dobrą minę do złej gry. To wcale nie jest dobre.
Jaki odcinek na kanale Waksy ma najwięcej wyświetleń?
Tam pewnie gdzie jest Paulina na miniaturce.
Mm, nie, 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 nie. To był coś tam oczami nauczyciela. Dzień oczami nauczyciela matematyki, coś takiego. Dobra, polskiego czy matmy? Polskiego czy matmy? Matmy chyba.
Ufam ci, ufam ci.
Okej, no to czas na odpowiedź.
E, oba odcinki mają po sześć i sześć miliona. Ale ten, który wskazał Piotr, jest numer jeden teraz.
Oh.
Lekcja matematyki oczami nauczyciela.
Zaimponowałeś mi.
No, dziękuję.
W jakim mieście odbędzie się Waksy Camp w tym roku?
W Olsztynie.
Proszę nie.
Okej. No to dobrze, że tu jesteście dobrze doinformowani, bo tam przecież jedziemy.
Tak, zapraszamy.
Nie, wy, nie wypadałoby inaczej.
E, link znajdziecie w opisie. Są jeszcze ostatnie miejsca.
W ilu odcinkach Waksów wystąpiliście? Możecie pomylić się o trzy.
E,
Nie, tak będzie ciężko jeszcze.
Nie wiem, strzelam, że z piętnaście?
Nie, szesnaście, ale możecie pomylić się o trzy, więc brawo! Było to szesnaście odcinków.
na, naprawdę?
Ale kozak!
Całkiem nieźle, musimy zaliczyć. Wielkie brawa dla Państwa.
No, w jakim odcinku pocałowałam Przemka? Był jeden taki odcinek. Nie wiecie, nie widzieliście nigdy tej sceny?
Chwila, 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 chwila. Ja mam przed oczami tylko ten odcinek, jak nie był Przemek, tylko był Mikołaj i Przemo was nakrył, nie? Z Mikołajem.
Nie, nie z Mikołajem, z Waligórą.
Z Waligórą.
Ja nawet nie wiedziałam, że taki odcinek miał miejsce.
Zakończenie, nie. Julka.
Typy uczniów, nie wiem, nie mam pojęcia. Ja nie wiem.
To była dyskoteka szkolna.
No, sorry.
Uff.
Nie gadaj!
Chcia- chciała na cwaniaka.
O, zjedz słoiczek dla Bobo!
To co?
Po razie.
Cała Lusia.
Dało się.
Hmm. Ja mam luz z takimi rzeczami, bo moja dziewczyna lubi gerberki od czasu do czasu. Też tego nie rozumiałem, ale to jest całkiem niezłe.
Zostawcie coś dla oczu.
I ile osób obserwuje konto Paulina Sobon? Akurat ja nie wy, wy, wymyślałam tego pytania.
pięćset... Poczekaj, pięćset tysięcy.
pięćset tysięcy osiemdziesiąt dwa, pięć?
Cztery? Dwa?
Dobra, to co, przy tym twoim pięć osiem cztery zostajemy?
No dobra, pięćdziesiąt cztery.
Dobra, no to pięć osiem cztery.
Poprawna odpowiedź to pięć, osiem, Sześć.
No bez jaj, serio.
No przykro mi, no.
O.
<laughs> No niestety.
Wyrzuć śmieci Pauliny.
O, ale sobie wpisała, no pięknie.
A żeś se, a żeś se ustawiła!
E, Pauli stąd?
Y, ta.
Ale miały być.
Dajesz?
Tego Maćka można wziąć od razu.
Nie tam, tam.
Elo, elo, jesteście.
E, słuchajcie, kończymy w takim razie. Mam nadzieję, że było emocjonująco. Starałam się jak mogłam. Dobra, no to lećcie do kolejnego zadania, bo ono będzie w ogóle już takie hardkorowe, że szok.
Czas na zadanie numer trzy, czyli zadanie, które wymyślił Arek. Nie będę wam go tłumaczył, bo sam mam pełne siedzenie, jak tylko o nim myślę.
Ode mnie jest tutaj przedostatnie wyzwanie dla was. Tematem wyzwania jest odwaga. Więc mam nadzieję, że tutaj pokażecie, że niczego się nie boicie.
Ej, Grzesiek robił.
Dla kanału wszystko zrobicie i przełamiecie swoje lęki. Uwaga, możecie zdjąć sobie opaski i przed wami jest przedostatnie wyzwanie.
Co ty pierdolisz, że to jest skok z bungee? Jezus Maria! Ej, ale będę wydygany. Nie, bo to tam, to nie, nawet nie tam, tylko tam, tak?
Ja, ja nie skoczę.
Tak, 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 tak.
Jezu!
Ja, ja nie skoczę. Ja nie skoczę. Dlaczego we dwójkę? Jak my się zderzymy, jak takie te kuleczki metalowe i się rozbijemy?
To nie tak działa.
Ale mnie wcięło.
Ja mam łzy w oczach.
Czułem, że to będzie. Czułem, że to będzie.
To musiało być, to musiało być, no.
Dobrze, że mówisz, żebyś
To musiało. Jak zaczęliście z tym wiatrem, to już wiedziałem, o nie, o nie, tu będzie walka z grawitacją. No i jest!
Ej, ale ja...
Macie osiemnaście lat?
Tak.
Nie, nie, nie.
Albo nie, albo nie, nie mam.
O, winda, winda przyjechała.
O fuck, to jest koszyk.
Nie, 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 nie.
Julka, ale jak my przeżyjemy ten dzień, to ty wracasz do domu i nie pukasz, tylko z kopa otwierasz drzwi czarowi, od dzisiaj ty jesteś mężczyzną w tym domu. Przemek, skakałeś kiedyś z bungee? Nie skakał, dlatego... Słuchajcie, Arek, byłbyś za tym, żeby Przemek skoczył?
No ja to bym to chętnie zobaczył. On ostatnio, ostatnio też mówił, że już tak się nie boi po tym balonie.
Julka, czy by... No właśnie, właśnie po powiedział, że kiedyś się bał wysokości, potem ty go na balon zabrałeś i przeszło, więc zwalczymy ten.
No.
Więc na osiemdziesiąt tysięcy łapek Przemo skacze na bungee i przełamuje swój lęk. Widzicie, jak jest szczęśliwy, patrzcie, jak się cieszy.
Mhm. Tak, tak, tak.
Tak się jarał, że wyskaczemy.
Okej.
Dobra.
Ej, o ile zakładasz się, że jak wylądujecie i wszystko będzie w porządku, to Julia poprosi o drugi skok.
Okej, dobrze.
Właśnie się dowiedziałem, że to jest wysokość jakiegoś dwudziestego ósmego piętra, słuchajcie. To jest, to jest moc.
Co?
To jest dwa razy tyle niż to, gdzie ja mieszkam, więc wow.
Mam wrażenie, że boję się troszkę bardziej od nich. I nie dobijajcie tych osiemdziesięciu tysięcy, <laughs> błagam was.
Po, powiedz Czarkowi, że go kocham. Czarek Jóźwik, mężu mój przyszły, kocham cię. To jakbyś miał na kogokolwiek zwalać, Przemek i Arek.
Sandra, pamiętasz mnie? Pamiętasz mnie, Sandra? To byłem ja. Cześć, kocham cię.
Pożegnamy człowiek.
Tak, tak.
Zostańcie sobie tak o bliżej krawędzi.
Mm.
Cały czas skupiamy się nad tym, co jest przed nami. Nic się nie stanie.
Nie skoczę, nie skoczę.
Ja też nie skoczę.
Nie skoczę,
Skoczysz, Ula.
Nie, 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 nie.
nie ma chuja, ja nie skoczę.
No, tu, tu na...
Zobaczcie na Pałac Kultury, tam z prawej strony jest.
Nie skoczę, nawet nie ma takiej kurwa opcji.
A,
Zemdleję, zemdleję chyba. O.
oddychaj. Ula. Ula.
O.
Ej.
No.
Halo, popatrz na mnie. Wszystko okej?
Mhm.
Jesteś wysoko. Patrz, Pałac Kultury. Popatrz chociaż na widok. To jest tylko trzy, dwa, jeden bungee. Możecie nawet zamknąć oczy, jeżeli chcecie.
Jezu, jak ja cię kocham, Piotrek, ja to czuję teraz.
Ja ciebie też, bo autentycznie sam bym nie skoczył. Sam bym nie skoczył ni chuj.
Tutaj nie gracie z życiem, tak?
Nienawidzę was!
Co my zrobiliśmy w ogóle? Co my zrobiliśmy?
Skoczysz?
Co?
Skoczysz?
Ty skoczysz?
Nie.
Znaczy,
Pa, jak ona skoczyła mając siedem lat, ten, ten starszy pan tyle razy skoczył, ponad dwa i pół tysiąca, to my raz nie damy rady skoczyć? Raz? Raz? Nie damy rady raz skoczyć?
Jaki coaching wszedł.
I nawet, nawet nie zobaczymy tego, zamkniemy oczy, kurwa.
No to jest duży przełom, to jest duży przełom. I mi tą kamerę dali. To jest tak niewygodne, już strętwiała mi rękę i tylko się boję przez to bardzo. Ja fanzole.
Piotrek, pamiętaj, że musisz, że musisz ze mną polecieć, bo musisz ze mną polecieć.
naturalnie.
Pamiętaj o tym.
Tak, wiem, wiem, wiem.
Obiecuję ci, skaczemy, od razu cię przytulam, rozumiesz?
Trzy, dwa, jeden, dwa!
Ja pi... O ku...
O Jezu!
Ale zajebiście! Ale to jest zajebiste!
O, jak super, kurwa!
O jak zajebiście! Powtarzamy to, kurwa.
O, powtarzamy to!
Waksy squad, ku...
O, jak zajebiście. Czy mi spadły, odpadły, odpadł mi kucyk?
Tak, coś ci odpadło.
<laughs> Zajebiście.
To jest moja czapka.
Czapencja poleciała.
Bożeż.
Przerąbane. Słuchajcie, to jest przerąbane tam stać i możecie tam stać pięć godzin, ale jak już skoczycie, tak, czujecie się, jakbyście popełniali samobójstwo.
To chyba nie ma mikrofonu, mordo.
Jezu, dobrze, że żyją, bo bym się nie wypłacił.
Ej, ale zajebiście się leciało, kurwa.
Ale to był sztos! Kocham cię, Piotrek! Kocham cię, kocham cię, kocham cię, kocham cię!
A! Kurwa,
Au, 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 au! Ała, ale leżysz mi na nodze!
Słuchajcie, to jest narzędzie zbrodni.
Pani Magdo! Magdo!
Magda.
Zajebiste!
Zajebiście.
Możemy jeszcze raz!
Znaczy, bo ja bym powtórzył, ja bym powtórzył, serio. Ej, a można we trójkę?
Nie, nie można, nie można, nie można.
Można skakać we trójkę, a Przemo ma do zrobienia skok.
No wiem właśnie, się Że mi kita odleciała!
Nie było.
Nie, naprawdę, gdyby, gdyby nie Magda, my byśmy nie skoczyli.
Ja jestem...
Ona nas tak dopingowała tam na górze. Jedno z najlepszych przeżyć, jakie w życiu miałam, przysięgam.
Good job, zaliczyliście moje zadanie. Gratulacje.
Tato, a myślałeś, że nic nigdy nie osiągnę w życiu.
To co?
Dziękuję jednak.
Ojej.
Jednak dziękuję.
O, o.
Cofam to bicie.
Czeka was ostatnie zadanie w studio i zapraszam was wszystkich, widzimy się już w studio. Dobra, teraz moje zadanie, czyli zadanie numer cztery. Piotr i Julia musieli napisać i nagrać piosenkę, a do tego stworzyć teledysk w godzinę. Żeby im trochę ułatwić sprawę, powiedziałem im o wyzwaniu jeszcze zanim wyjechaliśmy do studia, ale żeby im sprawę trochę utrudnić, musieli wylosować na kole fortuny po dwa słowa klucz do swoich zwrotek. Dodatkowym warunkiem było zawarcie w refrenie słów waksy squad. Bardzo łatwe, co?
Dobra. Błagam, nie ma taka, nie ma taka. O Jezu, jak blisko. Jóźwik! Turu, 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 turu. Friendzone, ale się złożyło.
No to Jóźwik friendzone, dobrze, dobrze.
Jóźwik friendzone.
Bila.
Bila.
Bila, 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 Bila. Chciałbym wam tylko powiedzieć, że Bila to jest ksywa trenera W F-u z Waksów.
Nie pierdol.
Właśnie teraz odtworzymy wam podkład muzyczny, do którego będziecie musieli napisać tę piosenkę.
Okej. O! Oh yeah! Ej, fajne!
Zapraszamy was bardzo serdecznie. To jest Wróbel.
Cześć, cześć, miło poznać.
Skowronek.
Cześć.
Wróbel, to są nasi twórcy. Dzisiaj muszą w godzinę wyprodukować hit.
A, a, da, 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 da. Bo to jest waksy squad. Ja, ja nie wiem, ja nie wiem, ja, się, ja mam napisany tekst, ale...
Spróbujmy razem, spróbujmy razem. Ja pierwsza raz go widzę też.
Nie ma tutaj wątpliwości. Jej, Piotr, nie żyjemy i widzisz, k***a? Tak mi, a Jezu, mam jeszcze większe nogi z waty niż na tym bungee, naprawdę. Ojej.
Tutaj widać skupienie, skupienie na twarzy.
Nic. Friendzone nigdy... A, nie wiem, jeszcze raz. Nie ma tutaj wątpliwości. Ja i Piotr to nie znak miłości. Friendzone nigdy tutaj...
Mamy ten klimat. Julia i Piotr to waksowa rodzina.
Nie ma, możesz mi już czyścić buty.
Spójrz!
Chwila!
Ciśnienie większe niż bila, czyli nasz ból, bo znamy...
Jesteśmy już w domu. Powstała nutka, jest, istnieje. Właśnie możecie ją sobie przesłuchać na Waksach dwa, na Waksach dwa.
Tak.
Sami widzieliście, mieliśmy delikatne mankamenty, ale po rozmowie z Pauliną uznaliśmy, że my wcale byśmy pewnie tego lepiej nie zrobili. Dlatego na waszą prośbę
No, powiedz to.
oddajemy wam...
Dzień dobry, witam w ekipie, witam w ekipie. O, powinienem od Julii zacząć, ojej.
Co
Eee, słuchajcie, skoro zmusiliście nas do tego, żebyśmy to zrobili, oddaliśmy nasz kanał, to teraz chociaż okażcie im naprawdę dużo, dużo uśmiechu, wbijajcie do nich na, na film, który stworzyli, wspierajcie ich teraz, wspierajcie ich bardzo.
Na teledysk z piosenką.
No i życzę wam, żeby, żeby ten kanał hulał, hulał. No i co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I witamy was w Waksy Squad. Dużo emocji, dużo wrażeń, co to był za dzień. Zapraszamy was na kanał Piotera i Julii, żebyście mogli przesłuchać cały utwór, który dla was przygotowali w tym dniu pełnym wyzwań. Mamy nadzieję, że te emocje i wrażenia nie będą was opuszczać przez cały ten czas, kiedy będziecie subskrybować. No właśnie, Waksy dwa, ale Rajza? Sprawdźcie sobie. Trzymajcie się i do zobaczenia.